Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takiego złotego slime'a jak woda, czyli water jiggly slime. Przepis jest bardzo prosty, a slime'a wychodzi naprawdę bardzo dużo. Na początek do miski wlewam przezroczysty klej i dodaję do niego wodę. I tutaj robię to w proporcjach jeden do czterech, czyli dam mniej więcej dwieście pięćdziesiąt mililitrów kleju i dodaję teraz jeden litr wody. Teraz to porządnie wymieszam. Ten klej musi się dobrze połączyć z wodą. I teraz dodaję aktywator. Mój aktywator to roztwór z boraksu i jest to jedna łyżeczka boraksu rozpuszczona w szklance wody. I to wszystko. Teraz trzeba to dokładnie wymieszać, tak żeby powstał slime. Ja na sam koniec lubię to mieszać rękami, ponieważ wtedy te składniki się lepiej łączą. I robię tak do momentu, kiedy slime przestaje się kleić do rąk. Teraz przykrywam to folią i zostawię to tak na jakieś dwie godziny. Po tym czasie wszystkie bąbelki powietrza znikają i mamy slime'a, który wygląda jak woda. Teraz, żeby to był złoty slime, dodaję do niego płatki złota. Takie płatki złota kupiłam na AliExpress. Można też kupić takie srebrne płatki. I gotowe. To złoto tak fajnie się pokruszy i slime będzie mieć takie małe drobinki złota w środku. Dajcie mi znać w komentarzach, czy takie slimy Wam się podobają. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Pa!